Dzień dobry. Znajdujemy się na nowym łowisku. Znowu Tarnowskie Góry, ale nie Żabie Stawy, tylko łowisko Stara Cegielnia. Słyszałem bardzo dużo plotek o tym łowisku, oczywiście pozytywnych, że dużo tu jest w miarę ryb, może trochę mniejszych, ale że naprawdę da się solidnie pobawić z karpikami mniejszymi i może być ciekawie. No staw się prezentuje bardzo ładnie. Ja tu jestem ogólnie pierwszy raz. Właściciel też miły, ale nie mają strony, to jest taki minus. Jestem z kolegą dzisiaj, nie z Józefem. Taka zmiana mała. Kolega poszedł zapłacić, bo tutaj się inaczej płaci. Dobra. To jest od niego pelet, ja mu to rozrobię i mu dam. Fajnie. Nie umiem tego otworzyć. Zamówiłem sobie chłopie dziewięć kilo peletu.
Pokaż. Serio?
To jest taki jeden z tańszych, ale on jest okej, dobry pelet w miarę. Ja nieraz tak na przykład włożyłem ten pelet i zapomniałem i na pięć minut tam leżał i był cały chłopie przemoczony.
Dodaję ten.
O kurna, właśnie o tym mówię.
Co?
<laughs> Zapomniałem o pelecie znowu. Może będzie okej. A ja se wygruntuję. Fajnie. Raz, dwa. Idealnie jest, kurna.
Ale nie wyglądał.
Tak se zapnę już klipa testowego. Ale jak to jest to miejsce, jak ja myślę, to tam wygląda, to jest na sto procent tam ryba. Dobra. I no bardzo fajne jest. Dosyć twarde, widzę, że bez zaczepu. Ło, bym się wpierdzielił do wody teraz.
Tak. Może nie zerwę.
Dobra. Dobra, zrobiłem sobie wędeczkę. Mały ananasik. Od czego? Delfina. I do tutaj ona poleci. Nawet chłopie tak robię. Patrz.
Te kaczki.
Nie, nie. Tu.
Tak blisko.
No, nawet jeszcze bliżej chciałem, ale tak mi się ciepło. O.
Ale
Dobry rzut. O, dawaj go. Karp?
Mhm.
O! Dominik z pierwszą rybą. Dawaj se go na spokojnie, biorę podbierak.
A się wystraszyłem.
Yy!
Idę bluzę założyć, a mi wędka do wody le- leci.
Ły! Reakcja. A karp?
Nie wiem.
Czy linek bardziej? Chyba nie. Mocno walczy?
No, znaczy... No.
Ja se zarzucę, ok? Zdążę chyba. Bo tu dociągniesz.
Kurna.
Akurat chłopie nagrywanie włączyłem. Dobry, dobry moment se wybrał.
A ja tak... Yy.
Yy.
Zachodzę się
<laughs> Idę. Dawaj teraz. Powinien już teraz pójść, nie?
Powinien.
Ale ma fajny ogon.
Tak, mam.
Fajniutki taki, przyjemny, no takie tu niby są.
To ty mi, ty odepnij mi go.
No. Ale ciemno on jest, taki dziki.
Rób fotę.
No, robię cały czas.
Ej, czek.
<laughs> O, poszedł.
Cześć.
No i spokojnie.
Ja jestem zadowolony już.
No i fajnie. Ue.
Poślij mi fotę zaraz, od razu.
Poślę ci.
Muszę mamusi posłać.
No i takie tu podobno są i powinniśmy ich dużo złowić. Właśnie o to tu chodziło. No czy tak będzie, to nie wiem. <laughs> Jest to kwestia sporna.
Szkoda, że nie ma tu amurów.
Chyba nie ma, no nie wiem. Mam lina prawdopodobnie. Ale ładny, o kurna. Ale piękny, ja wiedziałem, że to są ładne liny. Chociaż nie jest aż taki mega duży. Napnę sobie drugą linkę. Fajne branie. Dopiero co zarzuciłem w sumie. Nie wiem, czy nie P B, ale myślę, że i tak tu jeszcze większego dzisiaj złowię. Tak szczerze, nie. To jest waga, jak go ważę, jak to mam miarę, wiesz? Halo? No coś tam się chyciło, no trama. O kurna!
Ale papier.
Jesteś nienormalny jakiś. Dobra, zaraz ci zadzwonię, pa. Ja pierdzielę, cały mokry jestem.
Pokaż się. <laughs>
Kurna! <laughs> Nie dotykam go.
Mam to w Polsce?
O, jakie to zardzewiałe, co jest?
To ta ryba?
trzydzieści osiem.
Ile?
trzydzieści. No, trzydzieści dziewięć taki.
Nie ma cztery,
Nie ma, trzydzieści dziewięć ma. Dawaj. Idź. Fajny lin, ładny, bardzo ładny, ale jakby mnie nie ochlapał, by był ładniejszy.
Ciekawe, ciekawie ubarwiony.
No. Na Corn Power, muszę zapamiętać. Jaśniejszy. O. Chyba.
Podbierzesz to?
Nie, karp.
Podra, podebrać?
Mo nie, to będzie lin chyba. Ale dziwnie bije, jak sumik. No. Ale widziałeś, jakie branie delikatne?
No.
Fes. Ale bije śmiesznie, tak drga. Wibruje, dosłownie jak sumik.
Co to?
Nie wiem, ale tak dziwny.
A może to sobie?
Nie. Lin. Ale ładny.
Ale nie zjadł.
Czego?
Kulki.
No i dobrze.
Napolknął.
Szybkie odhaczanie i do domu. Szybka prezentacja dla widza. Koło trzydzieści pięć. Ale se pójdzie pa jak zarąbiście.
Podebrać?
Powinienem sobie dać radę, ale teraz przymurowała fajnie. Idzie w moją stronę, to będzie większa. Co to jest? Nie, ale fest przymurowała. Mam linka, a myślałem, chłopie, najpierw po takim strzale jednym, że to jest jakiś karp, tak szczerze, nie?
Ile ma?
Nie wiem, nie mierzę go. Taki pod trzydzieści dziewięć, osiem. Tak obstawiam. Ale fajnie, on pójdzie se.
Brakuje parasola. Brakuje mi parasola to.
Pa jak se idzie zarąbiście.
Gdzie?
Ło, tu. Kolega mnie opuścił.
Nieprawda.
Taki właśnie jesteś. I se zmienia miejsce, bo co? I ta poleci se bardziej w prawo. Co panie sąsiad, biero? Nie biero. Ale rzut. Idealo. Mamy wspólną misję złowienia amura. I teraz tak. One stoją te trzy przy powierzchni, teraz tam poszły w prawo. Wiążę szybko waglera na tej wędce. Kompletnie nie mam nic, zawiążę tylko spławik i hak. I to jest wszystko. Dosłownie spróbuję mu rzucić z waftersem tu na pysk i zobaczymy, może weźmie. Nie wiem, gdzie on ma ryj, ja widzę go. Widzę go, tylko nie dorzucę tam raczej, ale spróbuję.
Uważaj na mnie.
No.
Kierownik.
Nie, bez szans. Tu był jeden. On zniknął. Trzeba czekać, one się zaraz gdzieś, gdzieś wynurzą.
Tam trzeba patrzeć pod na lewo też.
Mamy, no tak.
Potem znowu zawiązałem metodę, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu.
Ogólnie jestem lekko załamany, już mówię dlaczego. Przed chwilą miałem mega branie tam, spod tych krzewów.
On ci derwał zestaw.
Wędkę mi wciągał. W sekundę dojechał do klipa. I już miałem dosłownie palec na klipie. No, to była ułamek sekundy mi został, nie? Do wyciągnięcia go. Dosłownie ułamek sekundy i bym go wyciągnął. Wystarczyło, już miałem złapane za klipa.
Potem stwierdziłem, że trochę bardziej skupię się na łowieniu. Będę siedział przy wędce, łowił na tylko jedną i wiedziałem, że prędzej czy później przyniesie to jakiś efekt.
Jesteś tam?
Jest chyba, mam rybę, tylko ona jest w liliach. Ale wychodzi, bo ją czuję. Ja już mam doświadczenie z holowania ryb w krzakach. Kurna, ta jedna by się przydała, no. O tej godzinie się tak właśnie myślałem, że coś może zaczą- zacząć dziać. Nie mogę go tam puścić, wyszedł z lilii. O, ciągnę go już na... Kurna, akurat sobie wybrali moment, żeby do mnie dzwonić, nie? No i ja ciągnę rybę pierwszą dzisiaj, większą. Daj mi się skupić, <laughs> zaraz ci zadzwonię, pa. Spokojny hol, nie ma co się denerwować. Już nie wejdzie do krzaków, bo nie ma gdzie. Ale coś tam tych kilo czuję. Nie powiem. Nie jest taki mały chyba. Bo nie walczy, a bardziej idzie masą. Mi się wydaje, że nawet ósemka może być. Chociaż nie wiem, podobno tu ósemka karpia to nie, to jest dużo trochę. A mnie ręka boli, coś mi przestawił w łapie. Nie, teraz idzie łatwo. Ale trochę jak belka jakaś, nie? A on idzie przy powierzchni. Stary, to chyba nie będzie karp. Bo on przy powierzchni idzie jakoś dziwnie. Na pewno mam rybę, bo on walczy. Ale jakoś mega dziwnie walczy. Co jest ty? To będzie, jak to będzie amur? Chodź tu. Ja chyba go ciągnę z jakimś krzakiem, ale to nie zmienia faktu, że on idzie przy samej powierzchni. Na karpia raczej to nie jest zbyt normalne. Zazwyczaj to go jest ciężko dno oderwać, a tutaj jest totalnie przy tafli wody on idzie. Proszę, żeby to był amur, nie? Józef mi powie, że mam, że tu chcę przyjechać. <laughs> Ech. Bardzo dziwnie idzie. Jak na karpia to mi się nie wydaje. Chociaż może się zdziwię, no ale przy powierzchni, żeby szedł. Co to jest, kurna? Jakoś nie wiem, mam obawy, że ciągnę krzak, no ale nie no, walczy to co ja gadam. O, ale to chyba karp jest. Chyba karp, ale może podczepiony? Bardzo dziwnie idzie, bardzo dziwnie. Ale chyba karp, tylko że podczepiony. Nic nie widzę go, bo on się wy wyszedł, ale nie widziałem. Hopę, pan on idzie przy powierzchni. Dziwnie. No ta ryba. Ło! Ale strzelił. Bro.
Totalnie dziwnie idzie, nie? Naprawdę, bardzo. Może te ryby tu tak mają, ale mega dziwak. Możesz mnie nagrać od, od tyłu. No jak se ciepniesz, luz. Chodź tu. Coś tam będzie miał. Taki... O, jaki świniok. Ciężki jest, chłopie.
Ale wielki.
O, duży jest.
To jest olbrzym.
O co chodzi, ty?
Dobra.
Jakoś mówię, ty, nie, nie, nagrywaj już. Ale kurna, duży jest, myślałem, że jest mniejszy.
Ale fajny.
No, fajny, nie? Taki, ja myślałem, że mniejszy jest, a go podniosłem, to się okazuje, że na pewno.
Zajebisty. Wyżej to jest siedem osiem, co? Ładny.
Brzuch ma fest nabity.
Na metodę coś miał?
Na metodę ja.
Mała kuleczka.
Ja, yy, teraz nie pamiętam do końca, ale tu wisi mu chyba, czy nie, ale ma pysk w ogóle.
Fajny, kurde, elegancki, powiem ci.
A to on ma tu hak urwany od kogoś.
No to wyciągnijcie mu to od razu.
No. Nie wiem, na co on mi wziął. Na małą jakąś, na woftersa jakiegoś, ale nie, nie wiem jakiego.
Kurde, elegancki.
Fajny, no. Zawsze sam się zdziwiłem.
A blisko rzucaliście czy daleko?
Tam, pod te, tego, tego.
Pod lilię. Pod tamtą linię, daleko.
Mm.
Mhm.
Ja słyszałem, że tu z takimi większymi ciężko jest.
Powiem ci, elegancki. Bardzo, no dlatego się zdziwiłem, bo...
Ja tu pierwszy raz jestem.
Aha, no to powiem ci, to żeś trafił dzisiaj k***a, szczęście. Bo ja z tego miejsca to wyciągam, ale takie po pięć.
<laughs> No ja właśnie...
Wiesz, to tak mi brały, ale...
Ja najpierw mówię, nie wiem, a on w ogóle tak dziwnie przy samej powierzchni szedł. siedem osiemset. To będzie koło siedem i nie wiem, siedem dwieście, siedem sto.
siedem dwieście.
No coś takiego.
To ładne.
Fajny.
Nabite.
No ale fez jest nabity, krótki, ale śmieszny <laughs> jest, serio taki tłuścioch. No to dobrego widzisz, chyba trafiłem jak na te łowisko. Czekaj, fuj. Ue. Fajnie widać?
Nie.
Nie? No fajny karpik. To jest siedem z groszami, siedem sto, siedem dwieście. No bardzo ładny jest. Podobno takie tu ciężko. Tyszczek i kurna idziemy powolutku. Sam. Bajo.
I na tym w sumie dzień się zakończył. Jeżeli film Ci się podobał, bardzo Cię proszę, abyś zostawił łapkę w górę i wbił na Instagrama, który jest podany w opisie. A ode mnie to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Siema.